Grażyna Szczodry, dyrektor Liceum imienia Mieszka w Świnoujściu. Wyszli zadowoleni, że wszystko, co było ćwiczone, czego się spodziewali, to tak jest. To jest pierwsze wrażenie, bo oni oczywiście jak najszybciej opuszczają mury szkoły, muszą odetchnąć, e, czegoś się napić, no bo oczywiście niczego nie wolno.
Na dzisiaj oczywiście.
Tak, czyli na dzisiaj super, czy na dziś? Bo później dzwonią do mnie, że im się tam coś komplikuje.
A nie udostępniała pani z tymi serwisowi to miesiąc? Bo ja tylko dowożę potem.
Mm. Dobrze, to, ale pójdzie dzisiaj? To pójdzie dzisiaj.
Powinna, powinna, oczywiście.
Serwis krajowy na dziś, dobrze. To jest serwis krajowy na dziś, specjalne nie.
Mhm.
I resztę dostanę y, potwierdzenie pewnie w skrzynce jak zwykle, tak?
Tak, tak, tak.
Dziś pieczątkę Wam przyłożyć?
Mhm.
Nie.
No.